Nie no, kurde. Cześć, siemano, witam Was na kanale Rybnięci. Mamy dzisiaj 3 sierpnia. Ja kontynuuję mój dwutygodniowy urlop. Tym razem 5- albo 4-dniowa zasiadka na wodzie PZW. Wodzie PZW Katowice, na której już kilka filmów nagrałem. Jeśli ktoś nie widział, polecam sprawdzić wcześniejsze filmiki. No i co więcej, mamy 5 dni przed sobą, zobaczymy, co się wydarzy. Na pewno zestawy pójdą grubo na karpia. Wziąłem oczywiście ze sobą bacika. Nie byłbym sobą, gdybym nie zabrał method feedera. Więcej nie ględzę. Na pewno widzimy się później. Zobaczymy, jak się ta zasiadka potoczy. Jeśli Wam się spodoba, zostawcie oczywiście łapę w górę, zostawcie suba. Ja lecę z tematem i liczę na fajne, fajne, naprawdę potężne ryby z PZW. Siemano! Tego się nie spodziewałem, powiem szczerze. Oczywiście przyjechałem tutaj na zasiadkę karpiową, ale nie byłbym sobą, gdybym nie rozłożył feederków z metodą na końcu. No i co, trafił się naprawdę fajny leszczyk, powiem szczerze, na pewno się tego tutaj nie spodziewałem. Połowiłem tu ostatnio fajne liny, ale takiego leszcza jeszcze tutaj nie złowiłem. No nie jest to jakiś gigant, ale no jest naprawdę straszny upał. A udało się złowić praktycznie w południe takiego leszcza ponad 40, zaraz Wam go pokazuję. No i co? I rzucamy. Taka rybka na PZW. Super sprawa, leci do wody. No i co? Jak na sam początek jeszcze 4 albo 5 dni przede mną. Jest nadzieja. A rybka leci do wody.
To je wlezione. Tam czuję rybę fajną. Może ona jakaś wlazła.
Jakaś rybka jest, zobaczymy.
Coś tam nie, ale...
Co to jest? Taki lin?
Ej. Tak, nie jest.
Nie, leszcz, ale duży.
Dobra, Maruś. Okej.
O, piękny. O, piękny. Dobra. Niech poszedł. No i siemanko z rana, witam Was w drugi dzień zasiadki. Jesteśmy po drugiej nocce. Niestety od tego leszcza, którego widzieliście, który wziął po pierwszej nocce, no jest kompletna cisza. Zestawy wywozimy na grubo, także no nie przewozimy tego zbyt często. Tam jest wszystko łódkami wywiezione, zasypane. Też bardzo taka stabilna dla ryb to chyba niedobrze pogoda. Jest ponad 30 stopni, ale jutro ma być jakieś przełamanie, także zobaczymy. Pogoda piękna, fajnie się siedzi, także walczymy. No i co? Odpoczywamy, urlopujemy się i czekamy na jakieś fajne ryby. Coś tam jest chyba, co? Zobaczymy, co to za ryba. Ty, lin! Cześć, witam Was po kolejnej nocce. Jak mogliście zobaczyć, pogoda drastycznie się zmieniła, pada deszcz, wieje wiatr. W nocy niestety brania nie miałem, Mateusz miał jedno, niestety gdzieś ten prawdopodobnie karp wszedł pod korzenie i nie wyciągnęliśmy go. No szału nie ma, ta pogoda po prostu dała w kość chyba tym rybom i przez 3 nocki no nic się nie działo, na grubo oczywiście. Tam coś pobawiliśmy się na spławiczek, to wiadomo, ja wcześniej na metodę. Dzisiaj planuję przy tej pogodzie może, oczywiście jak przestanie padać, wyciągnę wędki, te grube, te karpiówy <clears throat> i pobawię się na metodę, połowię może jakieś liny, jeśli się uda, ale na razie czekam, aż przestanie padać. No i zobaczymy. Ogólnie to nawet Bardziej chodziło mi o odpoczynek, o taki chillout, jak widzieliście, bardzo fajne miejsce, gdzie można było się schłodzić, także zasiadka będzie i tak udana, fajny odpoczynek, ale jeszcze dzisiaj coś powalczymy i zobaczymy, co się wydarzy. No i dobra, mamy pierwszego lina w ten ostatni dzień zasiadki. Postanowiłem zrobić to, co potrafię najlepiej, czyli przerobiłem grube zestawy na method feederki. No nie działo się nic, tak jak wspominałem już wcześniej, było jedno branie u brata na jakieś, wiadomo, mocniejsze zestawy, na grubo, że tak powiem. Ale teraz postanowiłem sobie połowić na method feeder i nie zawodzę się, jest pierwsza rybka, pierwszy lin, leci do wody, no i będziemy czekać na większe. O, taki ładny linek.
O, kopie dobrze. No okej. Nie musiałeś nawet.
Chodź ciągnij, bo ryba jest fajna.
Ej!
Tam se stań. Leszcz, ale piękny. Dobra.
Tata!
Marek tu wyholował bardzo piękny leszczyk, 40. No kurde, zaczyna się coś dziać. Po tylu dniach, wiadomo, łowiliśmy na grubo. Ale teraz jest zabawa, piękny leszczyk leci do wody. Maro, wypuścisz go, co? Czekaj, ja ci... No i dobra, teraz taka fajna wzdręga. No już koło 30. Także już całkiem fajna rybka leci do wody.
No fajna. Super. Mordeczkę ma taką.
Uwaga.
Patrzcie, jaka mała ryba. Wow. Pięć to.
Ale popłynął. Z drugiej strony będziesz musiał iść. Chodź, chodź, już jest blisko. Idź z drugiej strony.
Kaper.
Mati!
Wyproś go.
No 80.
Fajne. 80 centów na federka, no to już
No i mamy pięknego suma na method feeder hol. Widzieliście. Dokładnie 80 cm. Tego się nie spodziewałem. Piękna ryba. Zaraz leci do wody. Ekstra sprawa.
leci. Poszedł.
Piona.
Brawo!
Otwórz i trzeba nacisnąć, musi pisać nagrywanie. Maro niech leci po podbierak.
Marosław.
Normalnie, żem go holował. Czekaj spokojnie, Marek. Dobra, powolutku. No i jest kolejny linek na method feedera. Także zabawa jest, nie ma co narzekać.
Właśnie.
O, taki czas.
Ładny lin.
Tak go weźmiemy, o.
Pękny.
Taki ładny linosław.
Wypuść go.
No i dobra, moja czterodniowa zasiadka na wodzie PZW powoli dobiega końca. Jest godzina 7:30, powoli się pakuję. Będę jechał do domu. No i teraz na koniec pierwsze branie na grubo. Fajna rola. No ale niestety, tak jak to bywa, w połowie po prostu zestaw nie wytrzymał. Prawdopodobnie gdzieś przecięło żyłkę, bo jest takie po prostu cięcie. Wiadomo, jest to woda PZW, są różne kamienie, jakieś muszle i tak dalej, nierówne dno.
No i niestety, no czułem fajną rybę na kiju, niestety, zresztą widać, że wędka była konkretnie wygięta, wybierało z kołowrotka. No ale tak to jest, nie ma co rozpaczać. Rybka też musi mieć szansę. No i co? Wypad ogólnie bardzo udany, bo chodziło o odpoczynek, miałem urlop, także 4 dni nad wodą, 3 dni pięknej pogody. W jeden dzień troszkę padało, ale wtedy mogłem przynajmniej sobie połowić na metodę, coś tam, osy. No, także 4 dni odpoczynku, ładnej pogody. Coś tam udało się złowić, szału nie było na te grube zestawy, ale wpadł fajny sum na method feedery, kilka linów, jakieś wzdręgi, leszcze, także powiedzmy, że wypad udany. No i co, jeśli filmik Wam się spodoba, oczywiście zostawcie łapę w górę, zostawcie suba, a ja lecę. Siemano!